Długość wektora a równa jest pierwiastkowi sumy kwadratu każdej współrzędnej kierunkowej wektora.
Iloczyn skalarny dwóch wektorów a i b jest równy iloczynowi modułów tych wektorów oraz kosinusa kąta między nimi. Jeżeli alfa jest równa pi drugich, to kosinus z pi drugich jest równy zero, czyli iloczyn skalarny wektora a oraz wektora b jest równy zero, wtedy i tylko wtedy wektor a i wektor b są do siebie prostopadłe. Zrobimy teraz przykład. Moduł wektora a wynosi pierwiastek z dwóch, moduł wektora b wynosi trzy, a kąt pomiędzy wektorami jest równy pi czwartych. Iloczyn skalarny wektorów a i b jest równy pierwiastek z dwóch razy trzy razy kosinus pi czwartych. To się równa pierwiastek z dwóch razy trzy razy pierwiastek z dwóch przez dwa, czyli to będzie trzy.
Iloczyn skalarny dwóch wektorów równa się sumie iloczynów równomiernych współrzędnych tych wektorów.
Zastosujmy powyższy wzór do sprawdzenia, czy wektor a oraz wektor b są prostopadłe. Wektor a o współrzędnych minus dwa, trzy oraz jeden oraz wektor b o współrzędnych trzy, zero oraz sześć. Iloczyn skalarny wektora a oraz wektora b jest równe minus dwa razy trzy dodać trzy razy zero dodać jeden razy sześć. To się równa zero, czyli wektor a jest prostopadły do wektora b. Właściwości iloczynu skalarnego. Iloczyn skalarny jest naprzemienny, łączny względem mnożenia przez liczbę, rozdzielny względem dodawania wektorów, jest równy zero wtedy i tylko wtedy, gdy wektory są prostopadłe lub któryś z wektorów jest równy zero. Obliczymy teraz długości wektorów, iloczyn skalarny oraz wielkość kąta między tymi wektorami. Długość wektora a jest równa pierwiastkowi sumy kwadratów każdej współrzędnej kierunkowej, czyli to będzie pierwiastek z jeden do kwadratu plus dwa do kwadratu plus jeden do kwadratu, co daje nam pierwiastek z sześciu. Natomiast długość wektora b to będzie pierwiastek z jeden do kwadratu plus dwa do kwadratu plus minus trzy do kwadratu, co daje nam pierwiastek z czternastu.
Teraz, żeby policzyć kąt między tymi wektorami, musimy skorzystać z definicji. Przyrównujemy ją do iloczynu skalarnego obydwu wektorów. Tworzymy dzięki temu nasze równanie. Równanie dzielimy przez długość wektora A oraz długość wektora B. Dzięki temu otrzymujemy czysty kąt. To się równa nasze zero, ponieważ iloczyn skalarny jest równy zero. Przez pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z czternastu to się równa zero, jak wiadomo. Nasza alfa wtedy będzie równa pi drugich, czyli dziewięćdziesiąt stopni.